Siemano! Lecimy z kolejnym vlogiem @Górnik. Dziś trochę poświętowaliśmy, pogadaliśmy z najlepszym napastnikiem Polski i pyknęliśmy Aris. Jadymy!
Dzień dobry, Bartku.
Dzień dobry.
Pierwszy raz jestem tutaj w Fizjorumie.
No, wcześniej tak po 6 dniach.
<laughs> Ale to znaczy, że dużo jest innych nagrywek, nie trzeba, wiesz, powtarzać kontentu, który już był.
<laughs> Tak jest, ja wiem, macie dużo roboty. Ale zapraszamy do naszego królestwa.
U was zawsze jest miło.
Tak jest.
Jakie dzisiaj założenia na dzień meczowy?
I no teraz przygotowania, pakowanie. Aleks pakuje skrzynię, suplementy, medykamenty, wszystkie tak, żebyśmy mieli zabezpieczone na miejscu. Poranek do południa mamy trochę wolnego czasu. Potem obiad. No i po obiedzie wyjeżdżamy i praca na sparingu.
Ale piękna pogoda, miało padać już na końcówce.
No, piękna pogoda, także pogoda trochę zmienna w górach, wiadomo, ale świeci słońce nad nami i tak zostanie cały sezon.
Jest super. Tak jest. Znasz jakiegoś piłkarza z tego dzisiejszego przeciwnika? Arisa? Tam Polak gra jakiś, który w Jagiellonii wcześniej grał.
Polak, nie, no znam tego dyrektora, nie?
Tak?
Sikorski.
A, to nie wyczytałem tego.
Daniel Sikorski, najlepszy napastnik Polski.
Daniel Sikorski tam jest.
No, on jest dyrektorem, tak.
Uuu, ale super, pamiętam go z wojska.
No chyba nawet z naszym trenerem, nie wiem czy nie grał.
Może się minęli, albo się, no, albo grali.
Albo się minęli, albo razem też grali.
O kurde, to dobre info, muszę tam do niego podejść.
Ale myślę, że nawet grali, bo no tak, to on przychodził w 2010 roku chyba latem.
A ty pamiętasz go jeszcze ze swoich czasów? Sympatyczny?
Równe 15 lat temu.
Historia na temat Sojego, słuchamy.
Mam jedną, jak miał przyjechać na trening i wziął, mieszka w Katowicach, wziął Ubera, żeby dojechać na stadion. Wpisał <laughs> adres Roosevelta i pojechał do Sosnowca. <laughs> Tak.
Serio?
Pojechał do Sosnowca.
Powiedz jeszcze to drugie.
No, delikatnie się spóźnił, ale finalnie <laughs> dotarł na stadion. A drugie było jeszcze, że
Badania krwi miał jechać.
miał badania krwi też w Zabrzu i ta sama historia, Uber z Katowic. Wpisuje adres <laughs> i wysyła nam wiadomość, że czemu to kosztuje nam 400 zł. A on wpisał adres do Krakowa, chciał jechać. <laughs> No, także...
Ty, dobrze, że w ogóle w Sosnowcu tam gdzieś pod stadionem nie wysiadł.
No dobrze, bo to by się mogło różnie skończyć, nie?
Jak Rafałowi doznał kontuzji w meczu z Piastem.
Z Piastem, mhm.
Wyglądało to no poważnie bardzo. Karetką odwieźliśmy go do szpitala na Biskupice. No, Rafał bardzo cierpiał.
No, a najśmieszniejsze w tym było to, pomijając tą kontuzję poważną Rafała, z której fajnie, super wyszedł, że w karetce Rafał cierpi z bólu, praktycznie na łzy w oczach, bo niesamowity ból po złamaniu.
Mhm.
A jeden z ratowników pyta go, czy da mu koszulkę w karetce.
Mocne. A jaka to była kontuzja wtedy dokładnie?
No to było złamanie stawu skokowego, kości strzałkowej, tam jeszcze była kostka inna, jeszcze taka mała, złamanie, zespolenie później blachą. Także to był taki...
Pamiętam, że na obozie później Rafał pracował chyba w Turcji z tą nogą, nie?
Tak, bo to się stało na jesień. No.
Jak boisko, panowie, przed pierwszym meczem?
A jest okej.
Zielone.
Trochę wody i będzie fajnie.
Opowiedz jakąś ciekawą historię na temat Rafała albo Usiego, bo dzisiaj z okazji urodzin chciałem im wrzucić coś ciekawego. Masz coś?
Kurde, Rafała.
Spokoj?
Dzisiaj asysta na pewno.
Rafał zawsze powtarza, że wiesz, on wiecznie żyć nie będzie i że trzeba, wiesz, cały czas uczyć od niego i dzisiaj się właśnie przed chwilą śmialiśmy, bo tam się przebieramy właśnie w rzeczy na rozgrzewkę i Rafał się pyta, czy ktoś ma płyn do kąpania.
Trzeba się uczyć od niego.
No ja w sumie nie wziąłem, wiesz, tam patrzę obok, Jose też nie ma, a on nagle pokazuje, że wziął ten z hotelu taki, wiesz, wyciskany i od razu, no kurwa, przecież ja wiecznie żyć nie będę, uczcie się, no nie?
Mhm.
<laughs> Się śmialiśmy, no nie?
Spotykamy Daniela Sikorskiego. Jesteś dyrektorem sportowym Arisu, tak?
Dokładnie, dokładnie. Witam Was.
Przypomnij kibicom naszym, jak dla ciebie, jak pamiętasz te lata spędzone u nas w klubie, jakie wspomnienia masz?
Moje najlepsze lata w Polsce, przede wszystkim z kibicami Torcida, Stadion Górnika, Mecze domowe, przepiękne, przepiękne czasy.
A dzisiaj mierzysz się z trenerem Gaszparikiem. Czy wy się na boisku minęliście, czy graliście?
Tak, graliśmy razem, graliśmy razem.
Graliście razem. No to powodzenia i czekamy na dobry mecz.
Wzajemnie, wzajemnie, powodzenia.
Film karnetowy, zdaniem naszych kibiców najprawdopodobniej będzie wasz wygrany. Co możesz na ten temat powiedzieć? Widziałeś pozostałe?
Widziałem wszystkie i na pewno mocna konkurencja, ale na pewno mi podali najlepszy ten wykon, dobrze to jest, tak?
Mocna konkurencja, czy... Tak, wykonanie, tak.
Tak, wykonanie najlepsze mi sprowadzili, a Crispin może mieć Oscara za to, co zrobił.
Ale ja myślę, że ty też. Twoja rola też bardzo dobra, bardzo przypadła kibicom do gustu. A który filmik z tych dwóch pozostałych ci się bardziej podobał? Kryspina, nie Kryspina, tylko Jaro Kubicki w parze z Piotrkiem Pietrygą, czy Natan Dzięgielewski w parze z Wiktorem Nowakiem?
Ja myślę, że obydwaja zrobili dobrze, ale lepiej było od Kubickiego. On taki był jak tak, taki doktor był, no, dla mnie tak.
Włożył serce w tą grę. Włożył serce. Taki doktor. Czyli pierwsze miejsce u ciebie wasz filmik, drugie miejsce Jaro z Piotrkiem, a trzecie tamto.
Tak. Tak, a potem no, ktoś musi być ostatni, ale ja myślę, że wszyscy zrobili najlepiej, jak wiedzą.
Jak tam się wszystko układa?
No, na razie idzie, wiesz. Trochę tam tu ścieka, tam ścieka, ale ja się...
Ale jest forma jeszcze, no.
No jest, no wiesz, ja już będę miał 82 lata za 2-3 dni, nie?
No wiem, No.
To już jak ja tak popatrzę na moich kolegów takich, to oni już są dziadkami, a ja jeszcze robię te 30 kilometrów dziennie na rowerze i niekiedy i więcej. Zwłaszcza, ale pedałować trzeba, nie?
Na drugim meczu też będziesz albo
Nie, ja teraz jadę tu na wakacje jadę, bo ja jestem rowerzysta, ja robię, dużo sportu robię, nie dalej.
No, to są trasy fajne, no.
Tam fitness center, rowery.
Dobry.
Ja serwus!
Dobry, witam, witam. Jak zdrowie, jak forma, dobrze?
Ja, widzisz, ja jeszcze mówię, jak braknie prawego obrońcy, to mnie zawołajcie.
Widzisz, no. No dobra, brakuje. Na pewno my dwa są kontuzjowane. My nie jak Olkowski nie będziecie latać, nie?
Niżej z tyłu kolano. Otwórz klatkę, tak. Good, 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 good. Little bit head up, control, control.
Ja, und herzlich willkommen zurück in den Spiel bei uns
Aris Solo, welcome here in der Schlussball in Kürze geht's los hier. Und wir freuen uns auf eine spannende
Play, play, play!
Brawo. Brawo. Brawo, Ciri. Nice entry.
No inaczej, że ja nie jestem twoi, o tak.
Stay, stay, stay! Poldi, ostań! Ambro! Posuń! Posuń, Doni! Sala! Crispy Central! Poldi! Ano, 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 up! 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 Up!
Niestety pogoda dzisiaj nie umożliwiła nam dokończenia transmisji. Powiedz, Mati, zrelacjonuj, co się stało.
Tak jest, no niestety pod koniec tej pierwszej połowy, ze względu na to, że burza przyszła do tutaj sąsiedniego miasteczka, gdzie znajdowało się jakieś źródło internetu, już wystąpiły te pierwsze problemy i zaczęło zrywać transmisję. Chwilę później ta ulewa i też błyski i grzmoty dotarły tutaj do tego miasteczka, <laughs> którego nazwy nie powtórzę, poproszę. <laughs> Przepraszam, ale jest to za długie. No i niestety z tego powodu tą transmisję już zerwało. Oczywiście przepraszamy kibiców za wszelkie niedogodnienia. Staraliśmy się to łączenie przywrócić, no ale niestety tutaj pogoda wygrała z techniką.
Können wir ein Foto machen? Can we make a photo?
Ja. Du kannst aber Deutsch reden.
Was ist los da?
Fabulous, amazing game.
Yes.
Yeah. Good press, good counter attack. good goal.
But I Also see your brother was playing there in your team, huh? Same haircut.
Who? Abba?
Yeah. Your brother there.
No, I don't know him, but yeah, but I don't know him, but yeah, he's my brother.
Same haircut, you know?
But I don't know him.
<laughs> I think I'm your brother.
<laughs> No.
Huh?
Trenerze, kończymy sparring z Arisem Limassol, wicemistrzem Cypru, z drużyną, która będzie grała w kwalifikacjach do europejskich pucharów, wynikiem 4-0. Co to mówi trenerowi o drużynie? Czy już jest dobrze?
Zobaczymy, czy już jest dobrze, ale dzisiaj było dobrze. No, ładny wynik, super bramki, ładne kombinacje i dobrze to wyglądało w defensywie, że sme nepozvolili za dużo jakichś tam wielkich okazji. No, to co nam neszło, tak dobrze na treningu, dzisiaj nam wszystko wyszło. To mi się podobało, ale to jest takie ważne, że chłopacy potom będą taki pewni, a będzie to, ja myślę, że lepiej a lepiej wyglądać wszystko.
Wiemy, zresztą teraz o tym trener powiedział, że przykłada trener bardzo dużą uwagę do tych zachowań w defensywie. No ale kiedy strzelamy 8 bramek w dwóch z pierwszych sparingach, to znaczy, że z tą ofensywą też na starcie jest nieźle.
No, tak zawsze jest to taki, musi być balans między defensywą a ofensywą, a dużo sme robili aj nad tým, żeby bol aj possession, keď máme piłkę dłużej, ale zrobili sme aj kontry, że wykorzystać tie situácie a dzisiaj super, super rozwiązania boli w tej ostatniej tercji, to mi się podobało a no, jak to tak będzie ďalej, ale ja wiem, że każdy mecz jest iný i tutaj zawsze jest to tak, że co wami ten drugi zespół pozwoli, ale dzisiaj to wyglądało super i ta pierwsza grupa i ta druga grupa.
Wieczór integracyjny jutro po zwycięstwie będzie dobrze smakował.
No, tak jest taka fajne, potem wszystko nálada, wszystko pôjde lepiej a mam nadzieję, że potem i ten ostatni sparring tutaj jeszcze co zagramy z Pilzną, tak będzie na dobrych warunkach.
In training when he fell also it's not good. <laughs> But he's a good guy. He's a good guy. And sometimes he teaches me French also. So I wish him long life and prosperity. I can't say bad thing about him, but he's a really good guy. And we play FIFA together also. And yeah.
He's good in FIFA?
Yeah, he's good, but I'm the best.
What is it? Dziękuję bardzo, dziękuję.